I coś, co polecam wszystkim swapowiczom. Alternatywa, zamiast lutowania, kupujcie sobie piny MQS. One są na Allegro, pakowane po 10 sztuk i nawet taka najtańsza zaciskarka. I wychodzi nam to później w oryginale, bez lutowania. Tak wyglądała poprzednia wtyczka. Teraz już mamy czwartą wtyczkę do sterownika silnika MS45. To samo jest w 43, na przykład W46 po N46, czy też wiązek do E36, E30. Tu akurat E36. I całość tych przewodów będzie nielutowana. To wszystko idzie sobie z tego złącza X20, czyli połączeniowego, karoseria, silnik. My tutaj mamy diagnostykę, mamy prędkość pojazdu w postaci elektronicznej, plus po zapłonie, no doposażenie kana, akurat w tej wiązce nie było kanu, ale wykorzystałem luźne przewody, które szły do X20. Przebudowałem je na wejście pierwsze, drugie X20 na kan. A mamy też obrotomierz, mamy przewód do uruchamiania przekaźnika pompy paliwa. No i tutaj też dołożyłem taki jeden przewodzik, zapinowałem nowy pinik. Przewód do przekaźnika głównego, tam po tamtej stronie instalacji elektrycznej. Dużo szybciej, przede wszystkim pewniej, no i estetyka. Piny drogie nie są, a narzędzie, nawet jeżeli będziecie używać tego jednokrotnie, narzędzie Wam zostanie na przyszłość. Tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z kabelkami, szczerze polecam. Hej.